Czekaj, dzisiaj jest który? 21 czy 20?
21. Ale dzięki temu potem miałem Xboxa. Także w sumie może nie najgorzej.
A jakiego masz Xa?
Teraz One. One S.
A, ja mam tego najnowszego. Kurde. Series X.
To ja chcę go kiedyś kupić, ale no, do tego potrzebne są pieniądze. <laughs>
W sensie ja to dostałem sobie na moje imieniny, w skrócie na gwiazdkę.
No to pozazdrościć, pozazdrościć.
To się... To jest... Ta konsola kosztuje z 3500 chyba, ale jak jest duża promocja,
No, nieco mniej, nieco mniej.
jak jest promocja, to nawet potrafi kosztować po 1900 nawet ci to powiem. Bo ja dostałem na gwiazdkę, kiedy była promocja, ona niedawno wychodziła. Niedawno ten Xbox wychodził. Ja 2 miesiące po wydaniu dostałem. To jak była promocja, to on kosztował 2300 chyba, tak około. 4000.
No, to nieźle.
Jest mała promka była.
2 miesiące po wydaniu to ja se Switcha kupiłem, co najwyżej.
A, mój kolega też ma Switcha. A ja chyba też się zastanawiam, żeby sobie pozbierać Switcha.
Fajny jest, polecam.
Będę sobie napierdzielał Fortnite'a w nocy. Będę na słuchawkę i będę grał Fortnite'a.
Tak. Tu są goście.
To mają... Widzę. Dobra, mam dźwigniową, więc ich pozałatwiam. Leży. Leżeć. To ciebie należy.
Uuu. Idzie drugi.
Wiem. Ufa! Usi! Akurat mi się amunicja skończyła, dzięki, że go zabiłeś. Ja strzelam mu heady, a zadaję mu po 57 HP. Co jest? Tą grą nie tak.
No było blisko.
Ja kiedyś oglądałem jakiegoś shortsa i jak w pierwszaku, co nie? I sam to zauważyłem, co nie? Że w pierwszaku pierwszy pocisk jest na czerwono, co nie?
No, i on bije mocniej.
I to... No.
No.
I to
Od tego jest nazwa.
sam to zauważyłem.
O, no to dobrze. To dzięki temu wiesz, jak lepiej grać.
Kurde, nie widzę go. O, leży.
Jeszcze kolega.
Kolega powiedz spać. Tam jest. Zabiłem go.
Mam klucz.
Uuu, to fajnie.
I brak internetu przy okazji.
O nie.
Fajnie.
Szkoda, że usunęli teraz tą. O, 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 o. Jakiego ja mam tela.
Dobra, leży.
Czekaj, ja się zajmę z tym dolnym.
Tu jest.
Chodź tutaj. Nie mam na ciebie typie czasu.
Ma kraka. Jak coś, to ci go zostawiam.
Leży.
O, tu jest moja roślinka.
Cię obok, aha. Ale fart. Mam obok siebie roślinkę. Też masz mityczną! No to jej powitamy za...
No tak, tylko moja jest karłowata jakaś.
Moja też jest malutka. Wiesz dlaczego? Bo zawsze jak jest mityczna, to ona jest malutka i trzeba poczekać 14 godzin.
A ja mam chyba pierwszy raz w ogóle tą ulepszoną, także.
Ole. Czekaj, co?
A, oni się tam strzelają w ogóle.
No teraz co? Kurczę, blade, nie trafiłam. Jaki jestem noob.
Dobra, 5, czyli jest jedna para i jedna osoba solo.
Czekaj, czekaj, są trzy drużyny.
No, jedna para i jedna osoba solo.
Tak, jedna solo i... Tak, masz rację. Masz całkowitą. Lub, czekaj, bo teraz umarła jakaś osoba, więc to może się równać, że ktoś miał teammate'a.
Dobra, musimy zjechać.
No to ty pierwszy szybko. Gdzie to może jechać? Aha! Bo ja mogłem od razu. Osied, osied. Ta strefa już zadaje po tyle? O no.
Została tylko ta para jedna.
Spoko. No to teraz całkowite skupienie. Czekaj, tylko zewoluuję broń. Na epicką już.
Kurde, no. Czemu nie chcę wjechać?
Dobra, mam już epicką w chrom.
Ja idę dalej, bo chcę sobie wjechać na górę.
A tam...
No to jadę sobą, stary, musimy się teraz trzymać razem, bo jak będziemy się rozdzielać, to po nas po prostu.
No kurde, ej, u ciebie też te nie działają?
Czekaj, sprawdzę. Co jest? Ej, rzeczywiście, u mnie też nie działa.
Fajnie.
Co jest? A tobie w ogóle wyświetla się, czy możesz, czy nie możesz, bo...
No właśnie nie.
No to u mnie też taki błąd. Też mam. Nie wiem, grę ścięło pewnie.
Nie, to jakiś ten.
Oni muszą być na kamienistym. W sensie obok kamienistego.
To są nad nami.
Na dole są. Leczy się jeden.
Dostał za stówę.
O kurde. Leży.
Leży jeden.
Nie!
Jest! Mamy! Dobrze, super!
Pięknie, zagrali.
Ładnie, ładnie. Brawo.